Cześć, nazywam się Adam Duraj. Jestem fotografem i retuszerem. W dzisiejszym poradniku przedstawię Wam, jak korzystać z warstw oraz maskowania w Capture One. Żeby zrozumieć, a przede wszystkim załapać działanie systemu warstw, posłużę się przykładową obróbką zdjęcia w czerni i bieli. Zapraszam Was do oglądania. Będziemy pracowali na zdjęciu wykonanym w Portugalii, które przedstawia malowniczy rynek w mieście Lagos. Zacznijmy od wyprostowania krawędzi. W tym celu użyjemy opcji keystone vertical, w skrócie klawiszowym K. Chciałbym, aby to zdjęcie było bardziej panoramiczne, więc przechodząc do narzędzia Crop, zmienię jego wymiary. W tym momencie zmieniam akurat na 16:9, czyli aspekt podobny, jaki macie w swoich monitorach. Przejdźmy do podstawowej obróbki obrazu. W tej zakładce możemy dokonać podstawowej korekcji. Moim zdaniem, aby wydobyć troszkę więcej z tego obrazu przed konwersją do czerni i bieli, powinniśmy troszeczkę przyciemnić najjaśniejsze partie obrazu, czyli wyciągnąć je za pomocą narzędzia Highlight. Spróbujmy użyć go delikatnie. Jest już troszkę lepiej. Głównie popatrzmy, jak niebo się zmienia. Spróbujmy około wartości 30. Zobaczmy, jak to wyglądało przed. Różnica jest subtelna, ale zauważalna. Ogółem moim zdaniem zdjęcie jest troszeczkę za mało kontrastowe. Jak na razie nie ruszałbym suwaka kontrast, jednak globalnie podniósł przejrzystość, czyli clarity.
OK. Kiedy już dokonaliśmy podstawowych korekcji obrazu, przejdźmy do konwersji na czerni biel. Wchodzimy w tym przypadku do zakładki Black and White. Aby rozpocząć, wystarczy kliknąć Enable Black and White. Proponuję przed rozpoczęciem postarać się zapamiętać mniej więcej, w których częściach obrazu jakie występują kolory. Będzie to nam przydatne przy konwersji. Nie ma jednego sposobu albo też presetu, który będzie nam dawał idealną obróbkę każdego zdjęcia. Każde zdjęcie musimy traktować osobno, więc w tej zakładce Black and White musimy poeksperymentować. Za każdym razem inne ustawienia będą optymalne dla danego obrazu i tego, jaka jest nasza wizja i jak ma wyglądać finalnie nasz obraz. Jak widać, nasza konwersja do czerni i bieli już wygląda całkiem przyzwoicie, jednak w prawym górnym rogu pojawiło nam się zaciemnienie. Prawdopodobnie od źle założonej osłony przeciwsłonecznej. Było to szkło szerokokątne, 14 mm, także źle założona osłona przeciwsłoneczna może bardzo wpłynąć na nasze zdjęcie. W tym celu przejdźmy do zakładki Local Adjustments. Chcemy poprawić tylko i wyłącznie ten element. Utwórzmy nową warstwę i nazwijmy ją prawy róg. Aby zaznaczyć ją, możemy użyć albo pędzla, bądź też gradientu. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej będzie zaznaczyć ją gradientem. Wybieramy z rozsuwalnego menu Gradient Mask, bądź też wciskamy na klawiaturze G. Jak na razie nic nie zobaczyliśmy na ekranie. Aby widzieć i mieć podgląd maski, wciskamy klawisz M.
Teraz widzimy dokładnie, którą część obrazu zaznaczyliśmy. Jest ona widoczna w kolorze czerwonym. Klikam ponownie M i wyłączamy podgląd zaznaczenia. Teraz, przechodząc do zakładki Exposure, możemy delikatnie rozjaśnić to miejsce i wyrównać je z całą resztą. Jak widać, teraz mamy tylko delikatne zaciemnienie w rogu, podobne do tego, które jest na drugiej stronie. Możemy spróbować jeszcze troszeczkę mocniej. O, już niestety za mocno. OK. Chciałbym, aby głównym elementem przyciągającym uwagę na zdjęciu był kościółek w centrum kadru. W tym celu tworzę nową warstwę. Nazwę ją Clarity. Włączam ponownie podgląd maski klawiszem M i zmieniam narzędzie na pędzel. Chcę zamalować sobie cały środkowy obszar obrazu. Jak widać, nasze zaznaczenie jest w miarę dokładne, a wszystko to zasługa zaznaczenia jednej opcji Auto Mask, która automatycznie poprawia krawędzie naszego zaznaczenia, kiedy je tworzymy. OK. Zaznaczenie utworzone. Możemy wyłączyć podgląd maski klawiszem M. I teraz, aby środek był zdecydowanie bardziej w centrum uwagi, proponuję przesunąć suwak Clarity w prawą stronę. Aby zobaczyć, jak zdjęcie wygląda bez tej warstwy, wystarczy odznaczyć ją w lewym polu tuż przy jej nazwie. Chciałbym, aby na naszym zdjęciu niebo było bardziej kontrastowe i wyraziste. Aby to osiągnąć, tworzę nową warstwę. Mogę ją nazwać na przykład niebo.
I teraz czas na jego zaznaczenie. Ponownie włączam maskę klawiszem M i zmieniam z pędzla na gradient klawiszem G. Możemy spokojnie dać ją troszeczkę niżej, aby ładnie zmieszała się z planem głównym. Aby nasze niebo było bardziej dynamiczne, spróbujmy zmienić to suwakiem highlight. Niebo staje się ciemniejsze. Aby jeszcze dodać troszeczkę dramaturgii do zdjęcia, zwiększmy clarity maksymalnie. Możemy też zwiększyć kontrast. A tutaj już pojawia nam się po prawej stronie czarna plama. Więc lepiej zrobić to bardzo delikatnie. Moim zdaniem zdjęcie jest wciąż zbyt mało kontrastowe. Aby poprawić jeszcze kontrast na tym zdjęciu, przyciemniłbym wodę. Analogicznie tworzymy nową warstwę. Możemy nazwać ją woda. I moglibyśmy ją zaznaczyć, używając gradientu, ale pokażę Wam szybszą opcję. Używając pędzla, zaznaczmy obszar, który nas interesuje. Najpierw włączmy klawisz M, aby maska była widoczna. Kiedy już obrysowaliśmy nasz obszar, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy Fill Mask. Jak widzicie, mamy w miarę dobre zaznaczenie. Możemy je delikatnie poprawić. I teraz wygląda już naprawdę przyzwoicie. Przystąpmy do korekcji. Zmniejszmy ekspozycję. Możemy delikatnie zwiększyć clarity.
Nasze zdjęcie wygląda całkiem ciekawie, jednak chciałbym, aby uzyskało efekt troszkę starszej fotografii. Przejdźmy więc do zakładki krzywe, Curve. Górny punkt krzywej odpowiada za światła. Pozioma linia, złapana na przykład w środku, odpowiada za tony średnie, zaś punkt na samym dole odpowiada za cienie. Narzędzie krzywa nie jest proste w obsłudze, ale warto eksperymentować. Opiszę je szerzej przy okazji korekcji kolorystycznej w innym z poradników. Nasze zdjęcie jest już prawie gotowe. Poprawmy jeszcze raz nasz prawy róg. Mając go dobrze oznaczony, nie ma problemu, aby go znaleźć. Już wygląda lepiej. Dodajmy do całości odrobinę winiety. I nasze zdjęcie jest praktycznie gotowe. Wymaga jedynie paru korekcji w Photoshopie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania i subskrybowania kanału. Pozdrawiam, Adam Duraj.